Ale mnie deszcz złapał na spacerze z psami, już wróciłam. Kochani, jak wiecie, film Dziewczyny z Dubaju nie przyniósł mi pożądanej sławy i gratyfikacji majątkowej, gdyż również zostałam oszukana, jak wszyscy, nie zarobiłam na nim złotówki i dodatkowo jeszcze miałam problemy, które ciągną się za mną do dziś, także nie polecam wchodzić w jakiekolwiek współpracę z... Już go znacie, bo jest celebrytą. Natomiast poznałam wspaniałych ludzi. Proszę bardzo. Mile wspominam też czas niesamowitych, inspirujących chwil. Do tej pory trzymam z nimi kontakt i z wspaniałymi aktorkami, i z Marysią, i też z Arturem, operatorem, i z Agnieszką, która pracowała z nami przy scenariuszu. Wszystkich ich bardzo serdecznie pozdrawiam i teraz w ich imieniu również bardzo chciałabym Was serdecznie poprosić i w swoim o pomoc dla naszego wspaniałego kolegi właśnie z planu. Wojtka, który zrobił niesamowitą scenografię. Jeżeli widzieliście ten film, to możecie śmiało stwierdzić, że była ona po prostu spektakularna. Wojtek i tak jest złotym człowiekiem, ma niełatwe życie, bo jest tatą dzieci, które też mają swoje problemy zdrowotne, ale nigdy nie poznałam tak pokornego, wesołego i dobrego człowieka. I ten właśnie człowiek zachorował na bardzo poważnego raka. Nawet nie chcę mówić, że w jakikolwiek sposób wiem, co czuję, czy z tym się mogę utożsamić, mimo że miałam sytuację związaną z nowotworem na początku roku. Tutaj nawet Wam wrzucę na pamiątkę. Bardzo chciałabym, żebyśmy mu pomogli. Jak wiecie, ja nigdy nie proszę o pomoc dla siebie, zresztą sama jakoś dałam sobie radę ze swoją sytuacją, która w porównaniu do jego sytuacji jest niczym, więc proszę, pomóżmy mu. I Wojtek, trzymaj się. Jesteś wspaniałym artystą. Kochani, mam nadzieję, że moje rzęsy są wystarczająco długie, ponieważ ostatnio pod postem, gdzie zbierałam na mojego serdecznego kolegę zbiórkę, gdyż jest chory na raka, jedyne na co zwrócili niektórzy uwagę, <laughs> to moje krótkie rzęsy. Oczywiście nie mam w sobie żadnego współczucia, więc nie współczuję im tej głupoty, ale pragnę wyjść naprzeciw oczekiwaniom, więc oto ja. I jednocześnie podziękować, bo w niecały dzień udało nam się zebrać te wszystkie pieniądze. Kochani, w styczniu Wam pokazywałam już, jak wygląda ta procedura przeglądania pieprzyków, ale jeszcze raz w takim razie wrzucę na storkę, bo właśnie jadę. Kochani, to jesteśmy z panią doktor.
Jezu, jak ładnie wyglądam u ciebie na Instagramie.
Wiem. <laughs> Zapraszam. Nawet pieprzyki moje ładnie wyglądają na Instagramie. Także tak, przychodzicie po prostu i... Gdzie masz ten pistolet, żeby pokazać? Każdy jeden tak oglądacie pod mikroskopem i od razu widać, czy jest do usunięcia, czy nie.
Dokładnie.
Mamy trening. Bardzo to lubię. To uważam, że naprawdę jest świetne dla wszystkich, którzy dbają o siebie właśnie w sposób bardzo sportowy. Glutation, glutamina, polecam. Ale też dobry na właśnie efekt przeciwstarzeniowy. No to idziemy. Bez laktozy, bez glutenu, bez substancji przeciwwzbrajających, wegańskie kapsułki. Naprawdę rewelacja. Taki mega koktajl aktywnych składników. Dla tych, którzy lubią uprawiać sport, być w super formie i regenerować się od wewnątrz. Jestem mega kobiecej energii, kochani. Piękna, kolor sezonu. To mój trener na dziś.
My na treningu, tutaj proszę bardzo, podopieczna, cudowna forma, świetna technika, wszystko potrafię, więc nie wiem, po co ja tu <laughs> jestem, ale super.
Tak. Tak. Mhm.
Yeah.
Polecam, przychodźcie do Jagi Mariusza.
No, super. No, to trzeba trochę popracować, bo to jest 10 na 10.
No, ja już sobie godzinkę potrenowałam i tyle mi totalnie wystarczy. Chcę dojść do właśnie 2 razy na siłowni w tygodniu, 2 razy IMS, no i raz w tygodniu pilates i naprawdę jestem w takiej formie jak nigdy.
Tylko tak jak mówię, no muszę jeść więcej, więc żeby ten mięsień się budował, to jem te 300 kalorii. 200 więcej dziennie. No i dużo wody. Pamiętajcie o nawadnianiu się, a najlepiej w takim fashion wydaniu. Glamorous. No i jeszcze miałam się Was zapytać, co sądzicie o tym, żeby zrobić takie kampy. Już wiele z Was do mnie pisało na ten temat, ale teraz mam naprawdę bardzo fajnych współtowarzyszy mojej przygody sportowej, dietetycznej, suplementacyjnej, jeżeli chodzi o bardzo fajne, duże firmy, które mogłyby zrobić nam naprawdę fajne kampy. I od strony psychologicznej, i ciała, dietetyki, właśnie sportu, umysłu, prowadzenia swojej asertywności, swojej marki, firmy. No, myślę, że to mogło być spoko.